Na program zaprasza Capital24.tv, serwis internetowy tylko dla profesjonalistów.
Najpierw bym się skoncentrował właśnie na tym przyzwoleniu społecznym. Panowie, co o tym myślicie? Dlaczego ludzie uważają, że piractwo to nie jest kradzież?
Ja myślę, że mamy do czynienia z taką naiwną wiarą, że coś naprawdę może być za darmo. Wiemy wszyscy, że w gospodarce rynkowej muszą zostać poniesione inwestycje, żeby własność intelektualna w ogóle mogła powstać. I to tak jest w świecie muzyki, w świecie filmu i również w świecie oprogramowania. Na przykład Microsoft inwestuje 10 miliardów dolarów rocznie w to, żeby produkty były takiej jakości, jakiej są, żeby były zabezpieczone i tak dalej. I teraz to, co się dzieje u nas, mówię u nas, ponieważ wokół, kraje wokół, czyli Słowacja, Czechy, mają ten problem na dużo niższym poziomie, nie mówię już o Niemczech. To jest dyskwalifikacja naszej gospodarki w sensie budowy społeczeństwa opartego o wiedzę. Nie chcemy chyba, żeby w przyszłości w Polsce powstawały montownie sprzętu elektronicznego i to była podstawa naszej gospodarki. My musimy stworzyć tutaj warunki, żeby mogła powstawać własność intelektualna, żebyśmy tworzyli patenty, żebyśmy rozwijali nowe filmy, nową muzykę. Dzisiaj Polska i to przekonanie, szczególnie młodzieży, że właściwie własność intelektualna jest za darmo, jest no bardzo nie sprzyja tego typu myśleniu po stronie inwestorów i to mnie bardzo martwi, ponieważ wiem, że nasze społeczeństwo chce się bogacić, będzie się bogacić i może to mieć fatalny wpływ na rozwój naszej gospodarki, kiedy stracimy przewagę taniej siły roboczej, już ją powoli tracimy i musimy przenieść, tak jak zresztą plany rządowe te ostatnie na 2030 rok pokazują, że właśnie rozwój wiedzy, rozwój społeczeństwa opartego o wiedzę to jest kierunek dla Polski. Żeby w ogóle zacząć się w tą stronę poruszać, musimy szybko rozwiązać problem ochrony własności intelektualnej.
I tutaj ja bym przeszedł najpierw do pana Bartosza z Transdaty. Państwo macie serwis SendSpace, gdzie można wymieniać się tymi treściami, czyli to zjawisko wymiany różnymi treściami zna pan bardzo dobrze. Jak to jest, czego internauci szukają i czy nielegalne programy, muzyka, filmy, wszystko, czy to jest to, czego właśnie internauci u państwa szukają? Jak zabezpieczyć prawa autorów na takim serwisie?
Zdecydowanie takie prawa jest bardzo, bardzo trudno zabezpieczyć. W takim serwisie, który my prowadzimy, to ludzie wymieniają między sobie pliki. Jeżeli tych plików jest dziennie kilka tysięcy, bardzo ciężko jest to nadzorować i po prostu usuwać wszystkie pliki, które są nielegalne.
Jedynym rozwiązaniem jest współpraca i z organami śledzącymi takie poczynania i z firmami posiadającymi prawa autorskie. Jeżeli my jako serwis współpracujemy z takimi wytwórniami muzycznymi, które przesyłają nam dziesiątki plików, które trzeba usunąć, oczywiście usuwamy i da się w części to zredukować. Natomiast najgorszą rzeczą, jaka jest, o której mówił pan Hieronim Wrona, że są te programy do przesyłania między osobami. I faktycznie ludzie dostrzegli to, że są wirusy, że ciężko jest zabezpieczyć komputer i zmienili te sposoby przesyłania. Metoda P2P, o której pan mówił, była popularna, bardzo popularna jeszcze 3-4 lata temu. Obecnie metoda, którą my dajemy użytkownikom dostępną, pozwala na przesyłanie plików poprzez internet bez ściągania oprogramowania i te pliki często faktycznie zawierają mniej wirusów, czyli użytkownicy czują się jeszcze bezpieczniej przesyłając sobie takie pliki. Także podstawa to móc nawiązać jakąś współpracę między takimi serwisami i próbować minimalizować skalę tego zjawiska. Natomiast rzeczywiście jest to ciężkie, gdyż wielu użytkowników, gdyż każdy w internecie może stać się osobą, która przesyła ten plik i każdy może ją odebrać. I bardzo ciężko jest to zminimalizować. I nawet jeżeli nie jest to plik publicznie gdzieś udostępniony, wystarczy, że nasz znajomy posiada pliki nielegalne, prześle nam je. Bardzo ciężko jest to zlokalizować taki plik, a mamy kolejną osobę, która posiada nielegalne oprogramowanie. Także skala zjawiska jest faktycznie bardzo duża i uważam, że będzie bardzo, bardzo ciężko to zredukować. Głównie z racji ewolucji internetu i jego elastyczności, gdyż jeżeli znajdą się metody na ograniczenie działań, czyli przesyłanie przez programy, które już jest coraz bardziej ograniczane, przesyłanie przez strony internetowe, to myślę, że internauci znajdą jeszcze inną metodę na to. Także nie jest według mnie kwestia blokowania różnych stron, różnych programów, tylko bardziej kwestia faktycznie wyrobienia tej świadomości wśród ludzi, której według mnie brakuje. Dziękuję.